Cześć, witam Was w kolejnym moim filmie Dekoracje do Twojego domu. Dzisiaj będę sadziła w takiej fajnej doniczce starej yy, bratki. Tę właśnie odmianę tą pachnącą i tą taką drobniutką. One jak mają być przymrozki, ale ja mimo wszystko się nie boję ich już postawić na dworzu, bo też tak robiłam w, tam w zeszłym roku i dwa lata temu i mi się trzymały ładnie. Także w tym roku też tak zrobię. Kochane bratki, w tym, w tej doniczce drzewianej włożyłam woreczek, dlatego że by woda mi się aż tak całkiem, żeby mi nie zgniła ta doniczka, bo ona mi się tak strasznie podoba, jest taka stara, ma trochę, trochę takiej tradycji, także dla mnie jest ważna, żeby była jak najdłużej u mnie w domu. Dlatego sobie ją właśnie tym workiem tak ochraniam i to działa, powiem Wam. Wybrałam też takie jasne trochę bratki z takim kantem fioletowym, bo one pasują tak fajnie do one pasują tak fajnie do mojej doniczki, bo ta doniczka jest taka jakby gdzieniegdzie biaława i to tak fajnie wygląda moim zdaniem. Ziemią. O, uwielbiam, jak już wiosna jest, już się pierwsze te kwiatki sadzi, to już tak radość jest, cieszy się człowiek, bo to ciepło przyjdzie, słońce znowu, a nie wieje cały czas zimno i zimno. Także już mamy prawie wiosnę. Sadzimy sobie kwiatki, cieszymy się. Każdy się cieszy, że wiosna, już bociany widzimy i ja jeszcze nie widziałam, tylko na, na Facebook, no ale Zobaczę, na pewno przyjdzie na mnie pora. No jak znacie bratki, wszystko się ładnie rozrośnie, nie będzie w ogóle ziemi widać, nic i, i jak to się mówi, jak to kargule mówili, można świat doganiać. To jest wtedy tyle jak na dziś. Worek chowie oczywiście. I do zobaczenia w kolejnym moim odcinku. Do zobaczenia.